Witam serdecznie, kochani. Tak pomyślałem sobie, że nagram to wideo, ponieważ od kilku miesięcy, od ponad 3 miesięcy mam taki problem. Natomiast auto, które było holowane z Polski do Niemiec, wynająłem przewoźnika w tym celu, zostało zatrzymane przez niemieckie służby ZOLL i do dnia dzisiejszego nie wiem, w jaki sposób ten samochód odzyskać, ponieważ niemieckie ZOLL powiedziało, że robiąc naprawę silnika, bo auto się popsuło, gdy byłem na wakacjach w Polsce i no przy okazji był to taki projekt robiony, było folią oklejane, Dywizjon 303. No i stwierdzili, że po prostu jak gdyby wzbogaciłem ten pojazd, nie zgłosiłem wcześniej do Urzędu Celnego, nie odprowadziłem odpowiednich danin i w ten sposób no, powstał problem. Najgorsze jest to, że po prostu przewoźnik, którego wynająłem, podjął się tego przewozu. Nic mi nie mówił, że mogą być jakieś komplikacje, że cokolwiek trzeba w tej sytuacji zrobić, jakieśkolwiek zgłoszenia, niezgłoszenia. Auto miało być zabrane z Wrocławia, z firmy, która oklejała, w piątek, bodajże chyba 4 listopada zeszłego roku i na drugi dzień dostarczono do Anglii, do Bristolu. Dziś, gdy nagrywam ten materiał, mamy 14 lutego. Nadal tego auta nie mam, pomimo wielu telefonów, które w moim imieniu są wykonywane, nadal nic. Niemiecki ZOLL tłumaczy się tym, że po prostu poszło to do sądu, sąd musi przetłumaczyć to, ja takie pismo wysłałem i cały czas sprawa trwa. Ja oficjalnie nic nie wiem, nie dostałem żadnego powiadomienia, że auto zostało zatrzymane przez kogokolwiek. Jedynie to wszystko wiem od przewoźnika. Jeżeli ktokolwiek tego słucha i być może spotkał się z podobną sytuacją, wie, jak ten problem rozwiązać, bardzo bym prosił o pomoc, ponieważ tak naprawdę nie wiem, nie mam pomysłu, co zrobić, jak uzyskać ten samochód. Bardzo proszę o pomoc.